Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy rewelacyjną zapiekankę, w zasadzie w kilka minut. Z chleba tostowego i dużej ilości żółtego sera. Moja zapiekanka jest ze szpinakiem i szynką, ale warstwy mogą być zupełnie dowolne. Możecie zrobić je pod swój smak. Wszyscy moi domownicy poprosili o dokładkę, nie zostało nic w ciągu kilku minut. Jest naprawdę pyszna. Coś dla wszystkich wielbicieli tostów. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy od szpinaku. Na patelnię dajemy odrobinę masła, około jedną łyżkę. Na rozpuszczone masło wrzucamy młody szpinak. Tego szpinaku około 150 gramów. Przesmażamy chwilkę. Odrobinę solimy. Dodajemy dwa spore ząbki czosnku.
Mieszamy i smażymy dosłownie 2 minuty, bo po chwili już zmniejszy swoją objętość i zrobi się miękki. Wyłączamy gaz i odstawiamy na chwilę.
Teraz przygotujemy sos. 3 jajka mieszam z trzema takimi czubatymi łyżkami kwaśnej śmietany. To u mnie jest 18. Dodaję suszone oregano. Możecie zamienić na jakieś inne ulubione. Około łyżeczki. Około pół łyżeczki soli. Pieprz. Dodajemy również 2 ząbki czosnku. Wszystko razem dokładnie zamieszam. I gotowe. Teraz w naczyniu żaroodpornym układamy kromki chleba tostowego jedna obok drugiej. U mnie 6 kromek wchodzi na jedną warstwę. Teraz mój sos, którym polewam kromki.
Na chleb tostowy kładę warstwę szynki konserwowej. Oczywiście warstwy możecie dowolnie zmieniać pod swój smak. Na szynkę konserwową warstwa żółtego sera startego na tarce. Kolejne kromki chleba tostowego. Znowu sos. Zostawiam już tylko odrobinę na wierzch. Teraz drugą warstwę ułożę z zielonego szpinaku. Oczywiście znowu sporo żółtego sera. I ostatnią warstwę chleba. Moje naczynie rozszerza się ku górze, więc na ostatnią warstwę muszę dołożyć o jedną kromkę więcej. I polewamy pozostałym sosem. Ostatnia warstwa żółtego sera. I gotowe. Jeszcze tylko na wierzch plastry pomidora, odrobinę czerwonej cebuli pokrojonej cieniutko i na koniec jeszcze kilka listków szpinaku, które odłożyłam sobie wcześniej. Pomidory po wierzchu odrobinę jeszcze solimy. I gotowe. Tak przygotowaną zapiekankę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni i będziemy piekli około 30 minut. I gotowe.
Można kroić i wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!